Cześć, ja jestem Andrzej, a wy oglądacie kolejny filmik na kanale Ósma Łapa. Na początku chciałem Wam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie pozytywne komentarze i opinie, jakie zostawiliście pod pierwszym filmem. Wielka łapka w górę dla wszystkich oglądających, jesteście super. W dzisiejszym odcinku dla odmiany trochę pogadam. Poznamy zewnętrzną budowę ptasznika, ale najpierw intro. Kilka osób w komentarzach zasygnalizowało, że w pierwszym filmie o ptasznikach było za mało ptaszników, więc w dzisiejszym odcinku pomoże mi ta oto piękna samiczka z gatunku Nhandu coloratovillosus. Wiedza, którą Wam dzisiaj przekażę, będzie oczywiście ogólna. Nie będę się zagłębiał w szczegóły takie jak gdzie znajduje się nadustek czy wzgórek oczny. Wymienię podstawowe elementy budowy zewnętrznej ptasznika. Ciało ptaszników składa się z dwóch podstawowych elementów. Z głowotłowia i z odwłoka. Głowotłów ptasznika składa się z 8 segmentów. Mimo że metameria, czyli segmentacja, nie jest widoczna, to zaufajcie mi, jest ich dokładnie 8. W czwartej klasie miałem szóstkę z biologii. Pierwszy segment, odcinek przedgębowy, zwany inaczej akronem od greckiego akros, co oznacza czubek, końcówkę, pozbawiony jest odnóży. Natomiast każdy kolejny zawiera ich jedną parę. Na drugim segmencie znajdują się szczękoczułki, zwane też chelicerami. U ptaszników zbudowane są one z trzonu podstawowego oraz pazura jadowego. Tak, pazura, nie kła, nie żądła, nie zęba, pazura jadowego. Na trzecim nogogłaszczki, a na segmentach od czwartego do siódmego mamy po parze odnóży krocznych. Górną część głowotłowia zakrywa karapaks, czyli twardy pancerz, element szkieletu zewnętrznego, inaczej zwanego egzoszkieletem. Bo jak na pewno wiecie, stawonogi posiadają szkielet zewnętrzny. Z przodu głowotłowia pająk posiada oczy. Najczęściej w przypadku ptaszników Jest ich 8. Natomiast taka ciekawostka, pająki mają bardzo słaby wzrok. W zasadzie potrafią odróżnić tylko dzień od nocy. Ich głównym zmysłem jest dotyk. Wyczuwają drgania. Odwłok składa się z 12 segmentów, natomiast tutaj metameria również nie jest widoczna. Na końcu odwłoka znajdują się kądziołki przędne, za pomocą których pająki wytwarzają sieć, pajęczynę czy tam inny polimer białkowy. Nazywajcie to jak chcecie. Na odwłoku w przypadku niektórych gatunków znajdują się również włoski parzące. Na spodzie odwłoka znajduje się kilka ciekawych rzeczy, natomiast nas najbardziej interesuje płytka płciowa, za pomocą której możemy określić płeć ptasznika oraz płucotchawki. Odnóża kroczne składają się z 7 segmentów i licząc od strony karapaksu, głowotłowia, są to następująco: biodro, krętarz, udo, rzepka, goleń, człon piętowy i człon stopowy, na którym znajdują się dwa pazurki. No i co? Mamy to. Nie było takie straszne, prawda? Pięknej pani podziękujemy już za współpracę. Schowamy ją do pojemnika. W nagrodę za pozowanie nakarmię naszą samiczkę. Wrzucę jej dwa nieduże turki. Jadła kilka dni temu, ma dosyć spory odwłok, więc nie będę jej przekarmiał. Jak ja lubię rodzaj Nhandu. W hodowli posiadam Nhandu chromatus, carapoensis, coloratovillosus i tripepi. Słuchajcie, rosną w miarę szybko i wszystkie mają niesamowity apetyt. Są jak czołg, ile wachy wlejesz, tyle spali. No i drugi turek złapany. Generalnie polecam rodzaj Nhandu na pierwszego ptasznika, oczywiście z zachowaniem rozwagi, bo naprawdę potrafią wystrzelić jak z procy, zwłaszcza chromatus. Samiczkę mamy nakarmioną, wróciła do swojego docelowego pojemnika, a my w zasadzie na dzisiaj kończymy. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli Ci się podobało, wciśnij łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, czy zostaw mi jakiś komentarz. Będzie mi na pewno bardzo miło. Widzimy się w następnym odcinku. Dzięki, cześć!